Меня. Настанет день, из журавлиной стаи я поплыву в такой же сизой мгле, из-под небес по птичьи окликая всех вас, кого оставил на земле.
No myśmy dzisiaj zagrali, powiedzieliśmy parę wierszy Aleksandra Galicza, Włodzimierza Wysockiego, Bułata Okudżawy, Jurija Wizbora. No co je łączy? Je łączy czas, kiedy one powstały. To są lata 60., 70., 50. Było też parę piosenek wojennych. To jest spojrzenie na tę samą sprawę, na życie, rozmyślania o szczęściu, o miłości z różnych punktów widzenia. Myśmy specjalnie połączyli piosenki różnych autorów, żeby pokazać, jak o tym samym można różnie mówić bardzo.
Царь Небесный пошлет мне прощение за прегрешение, а иначе зачем на земле этой вечной живу? В темно-красном своем будет петь для меня моя дали.
Widzę w naszym polskim pojmowaniu kultury rosyjskiej i Rosjan wiele stereotypów różnych. I no, mnie to śmieszy, natomiast spokojnie można się z tym rozprawiać. Można się z tym rozprawiać i ta nasza praca również jest na ten temat, bo bardzo często do nas ludzie przychodzą i mówią na przykład, że kurde, jaka szkoda, że ja się w szkole nie uczyłem rosyjskiego. No miałem i się nie uczyłem, a że to takie jest fajne, interesujące i że zaczyna się zainteresowanie i no nie wiem, no zmiana poglądów na ten temat.
Сегодня прояснилась. Ночь хорошие звезды зажгла, рублем подарила, посмотрела, как будто.
Żyjemy w świecie bardzo takich różnych ciekawych możliwości. Mówię, myślę o internecie, o sposobach komunikowania się, a Zanikło rozmawianie. Zanikło rozmawianie i naszym celem było to, że nawet jak się z ludźmi spotykamy w ten sposób, że na scenie, że oni siedzą na miejscach dla publiczności, to zależy nam na tym, żeby była to rozmowa. Bardzo wielką ochotę mam rozmawiać i poprzez poezję, poprzez tę piosenkę, no nie wiem, o naszym życiu, no bo po prostu to jest ważne. To jest ważne i nie wiem.
И я думаю, что очень важно, что мы делаем это на русском языке в Польше. Это может быть немножко странно, не знаю, но русская культура, она была всегда, я думаю, близка польскому сердцу, так же, как и польская культура близка русскому сердцу. И как-то отодвигание этой культуры куда-то в заднее какое-то место, то это, я думаю, неправильно. И то, чем мы занимаемся, это часть русской культуры, да, но она касается, эти вещи касаются всех.